Dzień dobry, witam Was serdecznie na kanale Sabatovsky TechGame. Zapraszam na kolejny odcinek, w którym złożymy sobie aktualny zestaw komputerowy na kwiecień dwa tysiące dwudziesty drugi. Jaki będziemy mieli budżet na ten komputer? pięć tysięcy złotych. Zaznaczam, że tutaj posługuję się porównywarką CENEO i ceny komponentów diametralnie mogą zmieniać się z dnia na dzień, dlatego miejcie to na uwadze. Zobaczmy zatem więc, co możemy złożyć w chwili obecnej za taki budżet. Gaz do dechy, jedziemy dalej. Zaczynamy od procesora i jest to jedenasta generacja Intel Core i pięć jedenaście tysięcy czterysta F. Konkretny procesor, który pozwoli na bezproblemową i szybką pracę. Wystarczająca wydajność nie tylko w podstawowym korzystaniu z peceta, ale jak i w ambitnym graniu. Wykonany jest w procesie czternastu nanometrów, posiada sześć rdzeni i dwanaście wątków. Bazowe taktowanie wynosi dwa przecinek sześć gigaherca, a w trybie turbo uzyskamy aż cztery przecinek cztery gigaherca. Litera F w nazwie informuje nas, że procesor nie posiada zintegrowanego układu graficznego, dlatego też będziemy musieli dokupić osobną kartę graficzną. Obsługuje pamięci do D D R cztery trzy tysiące dwieście i obsługuje socket tysiąc dwieście. Cena stoi na poziomie siedemset trzydzieści trzy złote. Pasta termoprzewodząca? Krótko i na temat, bo naprawdę nie może być inaczej. Thermal Grizzly Kryonaut o wielkości jednego grama wystarczy na aplikację. To pasta, która zadowoli ekstremalnie wymagających użytkowników. Cena to około dwadzieścia cztery złote. W sumie nie będziemy kręcić naszego procesora, więc ten model płyty głównej powinien w zupełności wystarczyć. Płyta główna to Gigabyte Z pięćset dziewięćdziesiąt D. Socket płyty L G A tysiąc dwieście, standard płyty A T X. Obsługuje procesory Celeron, Pentium aż po Core i dziewięć. Maksymalna częstotliwość pamięci to pięć tysięcy trzysta trzydzieści trzy megaherce, natomiast maksymalna wielkość pamięci RAM to sto dwadzieścia osiem gigabajtów. Płyta oferuje dość przyzwoitą gamę dostępnych złączy i wejść, między innymi slot M dwa, złącze P C I Express razy szesnaście, U S B trzy dwa i wiele innych. Nie będę tutaj przedstawiać wszystkich złączy płyty głównej, ponieważ jest to bez sensu i każdy z nas może sobie wejść na pełną specyfikację producenta i tam sobie doczytać szczegóły. Link oczywiście zamieszczam na dole pod filmem. Pamięć RAM? Dwie kości po osiem gigabajtów i stawiam tutaj na G-Skill Aegis. Są to pamięci D D R cztery o taktowaniu trzy tysiące dwieście megaherców z opóźnieniem C L szesnaście. Niski profil pozwoli nam na swobodny montaż różnych kulerów. Cena za ten komplecik wynosi około dwieście dziewięćdziesiąt jeden złotych. Postanowiłem, że nasza konstrukcja będzie miała mały kuler i będzie to chłodzenie od Silentium P C, a dokładnie Spartan cztery. Niedroga konstrukcja, która uwolni nas od zbędnego hałasu i odciąży co nieco nasz procesor. Posiada dwa heatpipe'y oraz wentylator Sigma Pro sto milimetrów P W M.
Cenowo wypada ekstra, tylko około sześćdziesiąt cztery złote będziemy musieli wydać na ten cooler. Jeśli chodzi o dysk, to raczej nie ma możliwości, aby nie zainstalować tutaj dysku M dwa. Co mam na myśli? Samsung dziewięćset siedemdziesiąt evo Plus o wielkości pięciuset gigabajtów będzie naszą bazą danych. Dysk ten posiada odczyt na poziomie trzy i pół tysiąca megabajtów na sekundę oraz zapis trzy tysiące dwieście megabajtów na sekundę. Cena tego dysku wynosi około trzysta dwadzieścia dziewięć złotych. Kolejnym elementem tego zestawienia jest zasilacz i raczej chyba tutaj nie ma sensu kombinować, dlatego postawiłbym na sprawdzoną jednostkę i będzie to zasilacz Silentum P C Supremo F M dwa o mocy siedmiuset pięćdziesięciu watów. To zasilacz, który zyskał uznanie wśród najbardziej wymagających użytkowników i cechuje go niebywała jakość, którą odzwierciedla cena. Co tu dużo mówić, kawał dobrego sprzętu za rozsądne pieniądze. Pełna modularność pozwoli na zachowanie estetyki, a certyfikat osiemdziesiąt plus Gold pozwoli na oszczędność energii. Cena tego sprzętu to około czterysta dwadzieścia pięć złotych. Jeśli chodzi o obudowę, to postawiłem tutaj na Silentum P C Regnum R G sześć V T G i sam jestem osobiście w posiadaniu takiej obudowy i jest naprawdę super. Silentum P C Regnum R G sześć V T G to konstrukcja, której nie możemy się wstydzić. Sam posiadam taką obudowę i sobie naprawdę chwalę. Maksymalna wysokość chłodzenia C P U wynosi sto sześćdziesiąt dwa milimetry. Maksymalna długość karty graficznej to trzysta sześćdziesiąt milimetrów. Na przednim panelu znajdziemy trzy wentylatory Sigma H P sto dwadzieścia milimetrów oraz jeden z tyłu. Panel boczny wykonany jest z bardzo solidnego, hartowanego szkła, które naprawdę robi robotę. Obudowa posiada bardzo dobrze rozplanowany system zarządzania okablowaniem. Zamontujemy tutaj szeroki asortyment chłodzenia A I O. Dostęp do wnętrza obudowy zabezpieczają filtry przeciwkurzowe. Do pełnej specyfikacji obudowy odsyłam do strony producenta. Za tę obudowę musimy zapłacić około trzysta siedem złotych. Doczekaliśmy się ostatniego elementu całej tej układanki. Co mam na myśli? Karta graficzna. Zobaczcie, co włożymy do tego zestawu. Kartę, jaką postanowiłem włożyć do tego zestawu, to Nvidia Gigabyte R T X trzy tysiące sześćdziesiąt Gaming dwa zero z pamięcią dwunastu gigabajtów i jest to wersja O C. Częstotliwość rdzenia wynosi tysiąc osiemset trzydzieści siedem megaherców, szyna danych sto dziewięćdziesiąt dwa bity. Karta wyposażona jest w wydajny system chłodzenia WindForce trzy X. Cena tej karty, dokładnie tego modelu, to około dwa tysiące czterysta osiemdziesiąt złotych. Tak oto przedstawia się podsumowanie cenowe każdego z podzespołów i łączna suma całej tej konstrukcji. Co nieco przekroczyliśmy budżet, ale miejcie na uwadze to, że komponenty, które są w tej konstrukcji, są naprawdę świetnej jakości. Wszystkie linki do ofert, jak i linki do specyfikacji każdego z podzespołów oczywiście standardowo będą pod tym filmem. A co Wy sądzicie o tym zestawie komputerowym?
Dajcie znać koniecznie w komentarzu. Jeśli film się Wam spodobał, to oczywiście zostawcie lajka, subskrybujcie kanał, aby być na bieżąco. Dodatkowo klikajcie dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia, jeśli opublikuję nowy film. Trzymajcie się ciepło, do następnego filmu. Hej!